Króluj nam Chryste. Witamy w Niedzielę Palmową w naszej parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Płazie. Znajdujemy się przed zabytkowym kościołem w naszej parafii, w której za chwilę rozpoczniemy wystawienie sztuki Tajemnice Mszy Świętej księdza Piotra Calderona. Skąd pomysł, aby grupa teatralna wystawiła tę sztukę? Ksiądz Piotr Calderon, jeden z najbardziej płodnych hiszpańskich pisarzy siedemnastego wieku, napisał tę sztukę. Słynął on z niezwykłej głębi, którą ukazywał bogactwo swojej wiary. Została ta sztuka zapomniana. Można powiedzieć, że już ma prawie czterysta lat i w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w czasie Kongresu Eucharystycznego w Wiedniu na nowo odkryto właśnie piękno tej sztuki teatralnej ukazującej tajemnicę Mszy Świętej. Była ona wystawiana w naszej ojczyźnie w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Zainspirowało mnie ta sztuka z opowiadań księży emerytów, z którymi pracowałem na pierwszej parafii w Krakowie i postanowiłem z moją grupą teatralną wystawić, tym bardziej, że Eucharystia schodzi w dzisiejszych czasach na dalszy plan. Zapominamy, ile może ona wnieść w nasze życie, bo Eucharystia to jest centrum życia duchowego, naszego wewnętrznego, centrum życia Kościoła. Ona jednoczy nas wszystkich, ona daje nam siły, ona gładzi grzechy powszednie, jak również daje nam osłonę i chroni nas przed grzechami ciężkimi. Prowadzi, jednoczy z Chrystusem, jest chlebem na życie wieczne. W tym zabieganym świecie, gdzie tyle cierpienia, trosk, różnych problemów osobistych, rodzinnych, zapominamy, jakim darem jest Eucharystia i jaka siła z niej płynie. To Bóg zastawia hojnie dla nas stół i zaprasza na ucztę, by na każdy tydzień obdarzyć nas swoimi łaskami. Także z całego serca zapraszamy na przedstawienie mszy Calderona.
Mądrości. Nikt nie potrafi, więc odejść muszę.
Stój, zostań tutaj.
Któż to mnie woła? O, co za postać! Piękna istoto, lśniąc majestatem, świecisz dokoła. Któżże ty jesteś?
Jam jest twych marzeń koniec szczęśliwy. Ty szukasz prawdy, mam co ci trzeba. Jam jest mądrością.
Cóż to za dziwy? Tyś jest mądrością? O szczęsne nieba, skądże przychodzisz?
Od Pana Boga. Jestem przymiotem Jego istoty. Od wieków.
Co to za postać?
Sierścią odziana. Dreszcz mnie przechodzi. Co ona znaczy?
Nie bój się, dziecię, to postać znana.
Swojej się. Choć Bóg wzbronił, w pysze swej jadłem z drzewa wiadomości i poznałem w swej nagości cały ogrom zbrodni tej. Bóg
Wszelkich win i przez Jego rozgrzeszenie niech się wzmaże zbrodni czyn.
Oto przychodzi Baranek Boży, ten, który świata przestępstwa gładzi, gdy na ołtarzu krzyża położy człowiecze życie dla swej czeladzi. Więc Boga chwalmy hymnem aniołów. Chwalimy Cię, błogosławimy Tobie.
Bycie Zbawiciela, gdy się spełnią słowa wieszcze, że wybawi Izraela.
Czyż to Jowisz zstąpił z nieba?
Może Henoch albo Eliasz znów stąpili na tę ziemię?
Jam nie Jowisz, ani Henoch, ani Eliasz. Jam jest światłość, która świeci w nocy świata.
Łatwo mówić, daj dowody.
Moim świadkiem Ojciec w niebie, a was Pismo Święte uczy, że prawdziwy jest ten świadek.
Kto twym ojcem z królów rodu?
Wpierw mnie poznaj, poznasz Ojca.
Nie znam ciebie, powiedz imię.
I nie dla siebie mam żyć, lecz dla Chrystusa. Jemu odtąd służył będę. Słowem, piórem, myślą, czynem. I do Żydów list napiszę, by ocalić ich od zguby.
O siostro moja, bardzo wzruszona tym, co tu widzę, co się tu dzieje.